Uprząż Jazz z 2019 roku i uprząż Jazz z 2014. 5 lat użytkowałem tego Jazza i teraz dostałem nowego. Czym się różnią? Ważne rzeczy są niewidoczne. Ważną rzeczą jest w nowym Jazzie deska węglowa, sztywna. W starym Jazzie jest deska z poliwęglanu, elastyczna, która się układała do ciała bardziej, więc twarda deska powinna lepiej przenosić ruchy ciała. I druga ważna rzecz, której też nie widać, to jest w nowym Jazzie regulacja podparcia zaraz za deską dolnej części plecowej. W starym Jazzie nie było tego, musiałem sobie to zrobić, czyli taką taśmę przyszyłem, żeby móc się porządnie zaprzeć na podnóżku. Wszystkie materiały są widać delikatniejsze, to jest kokpit i front kontener, jest z tkaniny grubej paralotniowej, a tutaj jest jakaś tkanina bardziej używana taka do toreb. Jeżeli chodzi o materiały, to w starej uprzęży cały dół był zrobiony z kordury, a w nowej uprzęży też jest kordura, ale na dole, ale jest cieńsza. I ta kordura, jak widać, po 5 latach użytkowania, mimo że porysowana, nigdzie nie jest uszkodzona. Boki, mimo że z delikatniejszej tkaniny, też porysowane i też są praktycznie nieuszkodzone. A tutaj można zobaczyć, że poprzedni model uprzęży jest trochę weselszy niż ta nowa. Jeżeli chodzi o plecy uprzęży, czyli tam, gdzie się pilot opiera, w starej był to po prostu taki smutna płaszczyzna z czarnego materiału. Tutaj jest troszkę rozweselone to za pomocą tej perforowanej gąbki.
Tutaj widzę, że dodano jeszcze w bagażniku wyloty do jakichś rurek, pewnie dla tych, co lubią pić w powietrzu. Bagażnik został zmieniony, no niby szczegół, bagażnik wygląda na dosyć obszerny, więc to jest plus. W jednej, jak i w drugiej uprzęży były dosyć obszerne bagażniki, z tym, że zamek w starej uprzęży był tak skonstruowany, że wchodził często pod główkę i utrudniał odmykanie, natomiast tutaj jest zamek tak zrobiony, że nie będzie tego problemu. Suwak jest odwrócony, jest zupełnie gładki i nic nie będzie podchodzić pod główkę w czasie odpinania. Z przodu jest mały bagażnik. Tutaj mały bagażnik jest zamykany za pomocą pętelki i takiego koralika. Bagażnik jest z siatki, jest też wyprowadzenie wężyka do balastu. W starym był zrobiony z tkaniny i zamykany na suwak. Już nie będę tego odmykał. Oczywiście do uprzęży jest też dodany mała półeczka do przyrządów, żeby poprawić kąt patrzenia na te przyrządy. To jest wystarczające do oglądania wariometru czy GPS-a. Ta półeczka ma też standardowo do uprzęży dodany nóż. Nóż jest dodany dlatego, że V-taśma oraz taśma piersiowa, one są na karabinku, tutaj nie ma zamków. Ja w ogóle tego nie rozpinam, zakładam tą uprząż tak jak spodnie i dla mnie to jest zaleta, ale gdybym zawisł na drzewach lub miał wpaść do wody, to mogę mieć problem z odpięciem takiej uprzęży, więc po to jest ten nóż tutaj dodany do niej, żeby można było przeciąć te taśmy w razie poważnej awarii. Tak jak powiedziałem, zakładam tą uprząż tak jak spodnie, czyli wkładam nogę tędy obok tych taśm i zdarzyło mi się już przełożyć nogę pomiędzy tymi taśmami, więc to, czego mi brakuje, to w tej uprzęży złapanie tych taśm za pomocą jakiegoś rękawa z lajkry, tak żeby nie włożyć nogi pomiędzy te taśmy. Tak samo tutaj z boku by się przydało, żeby ta lajkra była trochę głębiej przeprowadzona wewnątrz, żeby znowuż tą taśmę, oczywiście też mi się udało kiedyś nogę przełożyć pod tą taśmą.
żeby ona była zakryta lajkrą. To jest zrobione nowa regulacja do przodu deski. Praktycznie z tego nie korzystam. Regulacja tutaj podparcia dołu pleców to jest też zrobiona na lince w tym egzemplarzu uprzęży. No i oczywiście wszystkie pozostałe regulacje, które w starej uprzęży miałem po przymierzeniu uprzęży i wyregulowaniu miałem pozaszywane. Tutaj też już nie ma tych czerwonych pętli, które służą do ciągnięcia, tak jak tutaj jest pętla służąca do ciągnięcia taśmy podparcia plecowego. Tutaj już nie ma, a to w zasadzie po jednym ustawieniu to należy sobie po prostu zaszyć i to powinno przestać istnieć dla pilota. No i to są chyba wszystkie różnice, takie najistotniejsze. Jest to uprząż, która ma podnóżek, ma speeda. Podnóżek i speed są połączone ze sobą gumką. Wewnątrz też ładny standard. Na przykład bloczek od speeda. Gdzieś tutaj powinien być. O, tutaj jest bloczek od speeda. Jest osłonięty przez neopren, tak żeby się nic nie dostało do bloczka w trakcie jego używania. O, kieszenie po bokach, ja z nich nie korzystam. No ale podobno są piloci, którzy zabierają jakieś batoniki w powietrze, więc tutaj te kieszenie do czegoś właśnie takiego mogą mi służyć. W starej uprzęży były kieszenie jeszcze zamykane na taki magnesik. O, proszę bardzo. Magnes bardzo ładnie działał. Widocznie uznano, że ten magnes jest niepotrzebny. Też nie ma. No, to co jeszcze istotnego można powiedzieć, to waga tej uprzęży. Ona jest poniżej 3 kg, 2,85 czy coś takiego. Nie ma to znaczenia, te gramy pojedyncze. Aha. Jeszcze taśma piersiowa w tamtym modelu była nieregulowana, w tym też jest nieregulowana i bardzo dobrze, ponieważ piloci najczęściej regulują ją źle, więc lepiej, żeby była tak, jak sobie producent życzy. Te taśmy też po wyregulowaniu będę musiał pozaszywać, ponieważ nie wiem, na tych klamrach lubią się rozjeżdżać, więc Więc zaszycie będzie konieczne. No i myślę, że to są najważniejsze rzeczy, jakie można powiedzieć o tych uprzężach.